Cześć wszystkim, z tej strony LenaleeNya. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek z Top 5, a będą to moje ulubione mangi z tych, które stoją na mojej półce. Mam nadzieję, że się Wam filmik spodoba. Moja top 5 nie będzie do końca top 5, bo znajduje się w niej więcej mang i postanowiłam dodać sobie takie pół miejsca, więc myślę, że będziemy zaczynać, bo filmik będzie trwać długo, jak się rozgadam. Także na piątym miejscu usadowiłam sobie Kagen no Tsuki. Tego są 3 tomy i jest to gatunek dramat, okruchy życia, romans, coś w tym rodzaju. Tak więc ogółem historia bardzo mnie wciągnęła. Jest tutaj jedna główna bohaterka, która zakochała się w chłopaku z zagranicy. No i spędzała z nim całe dnie. Jest to historia dość nietypowa, muszę stwierdzić. Pierwszy raz czytałam mangę w takim klimacie. Naprawdę mi się bardzo, bardzo podobała. W pierwszym tomie możemy się zastanawiać, o co w tym wszystkim chodzi, jednak ostatni wszystko nam tak ładnie wyjaśnia i dowiadujemy się tylu szczegółów, tylu rzeczy. I wtedy mamy takie wow, fajne. <laughs> No, więc no niektórych może odrzucić ta słodka kreska, bo kreska jest naprawdę słodziaszna, zresztą jak to romans, jednak historia jest naprawdę godna uwagi, już nie patrząc na tą kreskę, która moim zdaniem bardzo ładnie tą mangę jeszcze uładnia. <laughs> Cała fabuła jest naprawdę przemyślana od początku do końca, genialna i mi się bardzo ta manga podoba. Także jedziemy dalej. Na miejscu 4,5 usadowiłam Demon Maiden Zakuro. Ja mam na razie 3 tomy, ogółem wyszło ich chyba już 9. No i jest to romans. No trochę tam walki mają, są demony. Ogółem taki świat ludzi z demonami, gdzie niestety no nie wszyscy są zadowoleni z tego, że te demony wśród ludzi mieszkają. Jednak mam tutaj 4 główne bohaterki, wokół których toczy się historia i one zostają przydzielone do takich dowódców jakichś. Oni są w wojsku czy coś takiego. <laughs> Już nie pamiętam, dawno to czytałam. W każdym razie mi się też bardzo podoba, w każdym tomie są jakieś historie, które są związane właśnie z daną bohaterką i wszystko się tam rozwija, uczucie się rozwija, bo w sumie tutaj akurat ta manga pod względem romansu jest bardzo przewidywalna. Na miejscu czwartym dałam Kobato, dlatego że mam do niej taki trochę sentyment. Jest ona strasznie słodka i przyjemna i taka, no po prostu aż trudno jej nie lubić, więc Kobato. Miałam cały czas 4 tomy, ogółem jest 6. Mi się bardzo podoba. Są to okruchy życia, trochę komedii, trochę romansu, który się zaczyna w czwartym tomie, więc nie wiem, jak to się kończy, jestem bardzo tego ciekawa, jednak na razie się jeszcze nie dowiem. Jest to naprawdę bardzo przyjemna, fajna manga o dziewczynie, która przyszła do świata ludzi, musi spełnić zadania różne, musi uleczyć ludzkie serca i zebrać tych serc całą taką buteleczkę. No i wtedy jej pragnienie zostanie spełnione. Ma ona kompana, tego pieska, który tutaj sobie siedzi. Iori Yogi się nazywa i on jest taką postacią komiczną w tej mandze, dodaje właśnie humoru i można się trochę pośmiać. Ogółem wszyscy bohaterowie są fajni i ta historia, która tutaj się ciągnie, jest taka spokojna, ale bardzo ładna, fajna, po prostu taka, żeby się odprężyć manga. Na miejscu 3,5 dałam Przekleństwo 17 wiosny. Jest to jeden z niewielu horrorów, które stoją na mojej półce. I muszę stwierdzić, że jest to bardzo fajny horror. Ma on 2 tomy, więc dużo nie trzeba wydać, jeśli ktoś chce się w niego zaopatrzyć. Kreska tutaj jest, bo o tym muszę wspomnieć, bardzo prosta, praktycznie nie ma żadnych teł, ale bardzo mi się podoba, bo jest tutaj motyw klątwy i to dodaje tej mandze takiego fajnego klimatu, takiej fajnej nutki, tajemniczości w ogóle. Na początku jest strasznie nudna, można się spodziewać czegoś strasznie takiego smętnego i w ogóle, ale pod koniec tego pierwszego tomu zaczyna się bardzo fajnie, więc myślę, że drugi tom będzie jeszcze lepszy. Ja mam na razie tylko jeden. Ogółem bardzo dużo mang mam nieskończonych, także na razie muszę się tym pocieszyć, ale bardzo mi się to podoba i myślę, że będę zadowolona z drugiego tomu. Myślę, że też. Jest tutaj historia o kuzyństwie i właśnie dziewczyna z chłopakiem, czyli główni bohaterowie, przyjeżdżają do swojego kuzyna na wieś, gdzie zawsze w dzieciństwie się bawili i tak dalej, ale z tym kuzynem jest coś nie tak. Także jeśli jesteście ciekawi, bardzo polecam. Na trzecim miejscu mam Mirai Nikki, czyli Pamiętnik przyszłości. Dlatego na trzecim, może byłby wyżej, może gdybym wiedziała, co jest dalej, ale na razie mam tylko jeden tom i na tej podstawie będę tutaj oceniała. Cała manga, nie wiem, nie pamiętam ile ma tomów, nie chcę tutaj kłamać, także nie będę wam mówić. Gatunek shonen, <laughs> znaczy no shonen, <laughs> widownia shonen, gatunek kryminał, okruch życia, coś takiego. Są tam też bóstwa, czy tam Bóg raczej, więc taka nutka też fajna jest. Jest to o chłopaku, który wszedł do gry No i ma w swoim telefonie pamiętnik przyszłości. Telefon mu pokazuje, coś stanie za chwilę. Też bardzo fajny tytuł, naprawdę bardzo mi się podoba, nie oglądałam anime, więc teraz jestem ciekawa mangi. Na drugim miejscu mam Puella Magi Madoka Magica i ta manga nie byłaby na takim miejscu, gdyby nie zakończenie, które naprawdę mnie zaskoczyło. Ta historia ma 3 tomy, jest to gatunek maho shoujo, no czyli czarodziejki, magia i słodkie dziewczynki. Mimo tego jest to dobry przykład mangi, która pokazuje, że nie zawsze słodkie równa się przyjemne i kolorowe. Mi się bardzo manga podobała. Nie wiem czemu, ale za nic nie domyśliłabym się, jaki będzie koniec. Może wy się domyśliliście. Ja niestety nie miałam zielonego pojęcia i to mnie bardzo zaskoczyło. Zresztą cieszę się, że się nie domyśliłam, bo wtedy miałam właśnie to fajne zaskoczenie, takie pozytywne, bo myślałam, że będzie to jakiś happy end czy coś, ale jednak zdarzenia tak się toczą, jak się toczą, nie będę dużo mówić. No w każdym razie przez to jest na drugim miejscu, bo strasznie mi się podobała. Na miejscu 1,5, ale prawie na pierwszym jest Orange i jest to naprawdę genialny romans. Na razie wyszły 2 tomy. Tego też niestety nie wiem, ile ma tomów ogółem w Japonii. Jest to romans, też trochę okruchy życia. I on mi się strasznie podoba. Jest to romans z tego typu, że czytasz i z kartki na kartkę no, chcesz się coraz bardziej dowiedzieć coś dalej. No i kreska też jest bardzo słodka. Jest to dziewczynie, która dostała list z przyszłości od samej siebie i ta ona, ale dorosła, mówi jej, co ma zrobić, jakich błędów nie popełnić i tak dalej. No i ta manga mi się strasznie podoba, jest na prawie pierwszym miejscu. No zależy jak się potoczy, a myślę, że potoczy się jeszcze lepiej niż w pierwszym tomie i jestem naprawdę bardzo ciekawa i chcę kupić już kolejny tom. Jednak jest manga, która pierwsze miejsce zajmuje i jak na razie, chyba że ta się wybije, więc wtedy będą obie na pierwszym miejscu i będzie koniec, ale jak na razie to mi się bardzo podoba, bardzo wciąga i po prostu wow, wow. No i na pierwszym miejscu, kto by się spodziewał, a kto by nie, Brzoskwinia. <laughs> Jest to pierwsza moja manga taka własna, pierwszy romans w sumie, który też tak przeczytałam w ręce, nie online. I naprawdę mi się tak bardzo podoba. Jest to też romans, który no kończy się... Każdy tom kończy się tak, że chce się wziąć następny do ręki. Ta historia jest tak wciągająca, tyle różnych takich, no, nieczystych zagrań ze strony innych bohaterów. No, to jest coś genialnego. Oczywiście romans, 18 tomów, więc tutaj trochę pieniędzy niestety trzeba wydać. Poza tym jest to stara manga i trudno ją zdobyć.
bo w sklepach już jej nie ma. W każdym razie ta historia mi się bardzo podoba, jest to romans szkolny. I nasza główna bohaterka niestety ma takie uprzykrzone życie przez swoją przyjaciółkę, że to jest po prostu straszne. No w każdym razie właśnie przez te wszystkie podstępne rzeczy, które ta przyjaciółka jej robi, ta historia nabiera takiego tempa i po prostu tak wciąga, że to jest straszne. I to jest moja ulubiona manga, najlepsza, która stoi na razie na mojej półce. Ja zdania na razie nie zmienię. Mam też do niej taki sentyment, bo była to moja pierwsza własna manga. Więc myślę, że na tyle chyba skończmy, bo tutaj się zaczynam unosić. No i ja mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. To jest taki spontaniczny filmik, moja pierwsza top 5, ale tak top 5 w cudzysłowie. W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, lajkowania, które zostawiacie pod każdym filmikiem. Zapraszam oczywiście do tego ci, którzy nie są jeszcze moimi widzami, a chcieliby być na bieżąco, także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku, no i pa pa!